Hej kochani, więc dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, bo będziemy rozmawiać o ostatniej mojej ulubionej paletce. To znaczy dostałam ją dopiero wczoraj, przyszła ze sklepu Minty Shop, ale już jestem w niej zakochana. Zrobiłam dzisiaj pierwszy raz makijaż i po prostu jestem pod mega wrażeniem. Jeśli macie polubiony mój profil, mój fanpage na Facebooku, na pewno wiecie, o czym mówię. A więc jest to paletka Zoeva Rodeo Belle. I ta paletka jest po prostu no niesamowita. Więc tak paletka wygląda z bliska, jeśli jesteście zainteresowane, jak wygląda opakowanie. E, ona przychodzi w takim jakby rękawie, którego już się pozbyłam, więc nie pokażę Wam, ale wygląda tak samo jak tutaj opakowanie z wierzchu. I kiedy ją otwieracie, wygląda w ten sposób. E, I tak, mamy dziesięć różnych odcieni. Cieni. <laughs> E, I tutaj no takie, taką, nie wiem jak to nazwać. No w każdym razie widzicie, jak to wygląda. Nie ma lusterka i chyba jest to jedyny minus tej palety, że nie ma lusterka, a reszta, cała reszta, jeśli chodzi o tą paletkę, jest po prostu niesamowita. Jestem w niej zakochana. E, więc tak, może opiszmy sobie troszeczkę te cienie. Mamy dziesięć różnych cieni, jak już powiedziałam. E, część z nich jest matowych, część z nich ma wykończenie takie satynowe, a część z nich jest brokatowa. Także e, myślę, że to jest bardzo fajne, że możecie różne rzeczy stworzyć z tą paletką, różne looki. Jest tutaj kilka cieni kolorowych, ale nie znaczy to, że nie można zrobić takiego neutralnego looku, ponieważ ja dzisiaj wykonałam swój makijaż bardzo neutralny i jest on właśnie z użyciem tej paletki, więc naprawdę można to zrobić wiele różnych looków. Więc pierwszy cień nazywa się Early Sunshine i jest to beżowy cień matowy. Ja lubię go, lubię go używać właśnie jako takiego transition color. W każdym razie jak blendujemy i potrzebujemy jakiegoś cienia takiego, którym możemy rozblendować jakiś e, cień albo granicę między cieniem a naszą skórą, jest to idealny odcień właśnie do tego. E, kolejny odcień jest to Rodeo Ready e, i jest to matowy, e, brązowy cień, taki średni brąz i właściwie ja to tak mówię, że jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach matowy. Ponieważ kiedy przyjrzymy się bardzo blisko, możemy zobaczyć takie odrobinkę brokatu, którego tak naprawdę jeśli nałożymy ten cień, nie jest go, nie widać tego brokatu, więc powiedzmy, że jest matowy. Kolejny odcień jest to taki piękny, jasny różowy. On się nazywa Cactus Flower. Uwielbiam tak w ogóle nazwy z tej paletki, są naprawdę fajne i takie typowo takie pod te rodeo, które jest, którym jest zatytułowana paletka. Jest to matowy cień również. Kolejny odcień Western Diva i ten cień jest bardzo ciekawy. Jest to taki no dosyć ciemny brąz, który ma w sobie złoty brokat i ten brokat bardzo się wyróżnia tutaj. Pewnie tego nie widzicie w aparacie, ale naprawdę jest to fajny odcień, taki dosyć niespotykany. Kolejny odcień Bang Bang. <laughs> E, fajna nazwa również. Jest to taki żurawinowy, troszeczkę bo, pod bordo, pod czerwień wpadający odcień i on ma satynowe wykończenie. Kolejny cień i tutaj <laughs> to jest moja ulubiona nazwa. Jeśli powiem ją właściwie po angielsku, będzie to Yeehaw, czyli po prostu odgłos y, konia. <laughs> Okej, ale w każdym razie jest to taki fajny, y, niebieski, bardzo taki intensywny, vibrant y, kolor. Y, I ma on satynowe wykończenie również. Y, kolejny odcień Hot Wind. Jest to zielony, taki y, również fajny, intensywny, z satynowym wykończeniem cień. Y, bardzo ładny, jak widzicie, bardzo ładny odcień zieleni. Kolejny cień Smoking Gun. Jest to taki y, srebrno-szary cień. I jeśli spojrzymy na niego tutaj, nie jest on jakiś mega ciemny, ale uwierzcie mi, jeśli zrobimy swatcha lub położymy go na powiekę i jest bardzo ciemny. Y, I troszeczkę mi przypomina ten cień, jeśli już go nałożymy, z tym, że ten ma satynowe wykończenie, a ten jest matowy. Więc przejdźmy właśnie do tego e, cienia. Jest on e, nazwany Day Money e, i jest to taki grafitowy, ciemny, troszeczkę w taki granat wpadający cień właśnie o wykończeniu matowym. I ostatni cień, Deadshot. Jest to mega interesujący odcień, bardzo e, unikatowy, ponieważ jest on czarny, pewnie tego nie widzicie, ale ma on w sobie drobinki brokatu w kolorze takim, w takim bordowym troszeczkę, więc naprawdę fajny, daje efekt yy, takiego przenikającego i kiedy yy, łapie światło, bardzo fajnie się mieni. Za chwilę pokażę Wam swatche. Jeszcze raz takie, takie małe spojrzenie na paletkę. Yy, I parę słów. Jest to naprawdę bardzo fajna, opłacalna paleta. Ja ją kupiłam w sklepie Minty Shop za siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, więc no po prostu yy, jeśli ktoś się interesuje makijażem, wie, że ta cena jest naprawdę niska, jak za dziesięć cieni, yy, tak dobrze napigmentowanych i yy, właśnie a propos, yy, są one naprawdę duże, zresztą widzicie, niektórzy mówią, że one wyglądają troszeczkę jak akwarele. Są naprawdę duże, nie takie jak w niektórych paletkach malutki taki cień, nie, są naprawdę duże i wydajne, bo w związku z tym, że są bardzo intensywne, nie potrzebujemy dużo nakładać, żeby to naszą powiekę ładnie pokryć. Więc cena jest naprawdę adekwatna lub nawet, nie wiem, bardzo niska, jeśli chodzi o jakość. Więc bardzo polecam tą paletkę i na pewno zakupię jeszcze jakąś inną z kolekcji Zoevy, ponieważ oni teraz wprowadzili cztery takie paletki. I pozostałe trzy również bardzo mi się podobają, nie mogę się zdecydować, którą teraz zamówić sobie, najchętniej wzięłabym wszystkie. Zwłaszcza jak już wypróbowałam tą, wiem, że jest no, świetna.
Yy, więc nada się również jako prezent, ponieważ na pewno nikt nie będzie zawiedziony, więc jak najbardziej polecam. I przejdźmy do swatchy. Ok, kochani, więc tak wyglądają swatche cieni. No niestety tutaj nie, nie udało mi się uchwycić um, aparatem, bo nie jest on najlepszej jakości, jak wygląda ten piękny czarny cień z bordowym brokatem, ale w każdym razie możecie zobaczyć, jak mega intensywnie napigmentowane są cienie. Ja nałożyłam pod nie odrobinkę yy, korektora z Catrice yy, i to jest jedno takie pociągnięcie palcem, więc no naprawdę możecie zobaczyć, jaka niesamowita jest jakość tych cieni. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli Wam się podobał, proszę o kciuk w górę i oczywiście o subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!